W metrze w Egipcie są wagony stricte tylko dla ladies only. Dobra, dzień drugi, wstaliśmy, jest godzina czternasta jedenaście. Trochę pospaliśmy, bo położyliśmy się chyba tak naprawdę o szóstej. Teraz wchodzimy na nasz rooftopik, co wam wczoraj pokazywaliśmy. Sami ocencie.
Wow, no robi wrażenie.
Wow. Tak wygląda nasz tutaj rooftopik dzień, bo w nocy już go widzieliście. Tutaj mamy jeszcze na górze punkt jeszcze bardziej wyższy widokowy. No i tak będziemy sobie stali i podziwiali piramidki. W sumie zawsze chcieliśmy zobaczyć piramidy, więc teraz mamy to odhaczone. Popatrzymy chwilę, już nie musimy nawet bliżej podchodzić. Filmik mamy, zaraz fotkę sobie cykniemy. Będzie dobrze. Chłopaki, w dzień jak wygląda to w dzień, a jak w nocy?
Świadectwo historii widoczne na naszych, kurczę, gołych oczach, no.
Wiesz, że mamy tam pół godziny pieszo? Tam pod piramidą?
Albo siedem złotych boltem.
Się życie toczy. Weszliśmy na ten jeszcze wyższy rooftopik i tak się prezentuje widoczek. Chodź, Kubuś.
Hej widzowie.
Piramidki było widać.
Jest.
No buzi.
Akcja, cięcie! Dobra, witam was. Pochodziliśmy sobie trochę. Na razie chodzimy po Gizie, to jest miasto na zachodnim brzegu Nilu, naprzeciwko Kairu. Mamy tu nocleg, więc wyszliśmy na przechadzki. Zatrzymaliśmy się tutaj po jakiejś godzinie podróży pieszo na pierwszy dzisiaj posiłek o godzinie piętnastej trzydzieści trzy. Siedzimy tutaj. Wzięliśmy sobie.
Miksik, shish tawuk i kofta. Shish tawuk to jest kurczak z grilla, możesz pokazać. Pan dopiero co rozpalił. Oprócz tego dostajemy jagnięcą koftę i wszystko to jest podawane razem z ryżem.
A my sobie...
Razem z frytkami, przepraszam.
Tak jest, bo my sobie wymieniliśmy ryż na frytki. Całość takiego zestawu to jest dwieście pięćdziesiąt funtów egipskich, czyli w przeliczeniu na złotówki jest to około dwadzieścia,
Jakieś pięć dolarów.
dwadzieścia złotych, no.
dwadzieścia jeden złotych dokładnie.
pięć dolarów dwadzieścia złotych.
I za chwilę wam pokażemy, jak to wygląda.
Już tutaj też.
Wydaje mi się, że jest to całkiem spoko cena, patrząc na to, że jesteśmy, tak jak mówiłeś, w najbardziej turystycznym miejscu. Praktycznie tuż za nami są same piramidy, także...
Tak jest. Aha, i jeszcze w międzyczasie kupiliśmy, ważna sprawa, kupiliśmy kartę do internetu z Orange i zapłaciliśmy za to dziesięć dolarów. I dziesięć dolarów pobrało nam z konta Revolut trzydzieści dwa złote, także bardzo korzystnie.
Tutaj masz lepszy przelicznik niż na Google. I po drugie, n- najlepiej wziąć kartę do Revoluta.
Teraz wam pokażę szybko, jak robią się nasza, nasza kofta i...
Ja mam jeszcze jedną prośbę, żeby... Już off camera.
A poczekaj.
A, okej. Dobra, jedzenie dostaliśmy. Robimy pierwszy test. Wygląda tak. Jest kurczaczek, jest kofta jagnięca, fryteczki, tu chlebek, sosik, sałateczka.
Mięso bardzo dobre.
O, mięsko super.
Mięsko niezłe.
Soczyste.
O, kofta bardzo dobra. Taki mielony trochę, ale jest okej.
W ogóle lubicie kurczaka?
Całkiem tak.
Ja lubię, bardzo lubię.
Ja to w ogóle nie jestem fanem, serio.
Wracamy do jedzenia. Mały update. Kurczak jest beznadziejny, taki wiórczasty, ale kofta to bardzo dobra. Podobną w sumie nawet jadłem w Efesie w Warszawie. Tam też trzymają poziom i tu jest bardzo, bardzo podobnie. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Testowaliśmy ketchup, poprosiliśmy. Generalnie taki dobry, lekko wodnisty, ale trochę zalatuje takim torteksem. Czyli taki, można powiedzieć, lepsiejszy torteks. Coś do dodania?
Tak jak powiedziałeś, nie wróciłbym tu drugi raz. Na pewno nie na kurczaka.
Na kurczaka ja też nie, tylko...
Wołowinka jest soczysta, spoko.
Jak?
Jagnięcina.
Jaka ogólna ocenka? Ja daję pięć.
Jak nie...
Ja chyba.
Ogólna pięć, ale jagnięcina siedem. To mamy już rejt. Dobra, teraz szybko wam pokażę takie śmieszne małe buteleczki plastikowe coli trzysta trzydzieści mililitrów. Maluteńkie. I Pepsi w szkle.
Pepsi Cola.
Pepsi Cola.
My friend.
No i tak, kupiliśmy wodę. A, czyli zapłaciłeś trzydzieści, trzy złote za dwie, trzy wody. Mniej nawet. Uwaga, uwaga, na trzy cztery pokażemy wam miejsce, do którego zmierzamy.
Ale jaki ticket?
Chcą nam wcisnąć ticket.
Jaki ticket?
Traktują, traktują nas tu jak chodzące bankomaty.
No, dzięki, dzięki. Brothers, to najpierw brothers, brothers.
Brothers! Pan powiedział, że Kuba wygląda jak jego brat Arab z Egiptu i dał mu chustkę za darmo.
Nice Arab.
Kurczę, i nie chciał kasy za to. Powiedział, że Kuba to jego braciak.
Co powiedział?
No, że chcę siano.
A, jednak chce siano, czar prys.
Surprise.
ايه اللي جرالكوا ولا ايه اللي حصل لكم؟ تعال.
Oni wszyscy do nas tak mówią, jakbyśmy wszyscy znali bardzo dobrze arabski.
No?
ده الاهرامات، الاهرامات اهي.
Za daleko chyba.
Jak za daleko?
Dobra, jeszcze jednego bym spytał, jak nie to Bolta weźmiemy.
Właśnie jedziemy do największego marketu w Kairze. Jak byłem w Warszawie, to dosłownie nie wziąłem żadnych koszulek ze sobą. A jak przyjechałem do Radomia, do rodzinnego miasta, to okazało się, że mam tam ze trzy koszulki. Więc wziąłem co było. No i przez to nie mam nic ze sobą. No i muszę kupić. No a Egipt słynie z najlepszej bawełny na świecie. Yo, ziomeczki, zobaczcie! W środku miasta.
Można powiedzieć już bliskie centrum Kairu.
W ogóle jesteśmy tu rozchwytywani jako vlogerzy. Wszyscy chcą się pojawić na filmie.
A mnie się każdy pyta, czy jestem stąd. Idziemy teraz na metro. No i co? I będziemy jechać do centrum, na wyspę. Chyba Ka Kalemi? O Jezu.
Kaleni?
Kaleni, Kaleni, coś takiego. No tam jest, wiesz co, taka wieża, yy, na którą mamy zamiar wejść.
Wieża Kairska.
O, a to ci, a to
A wyspa?
A wyspa?
heca.
Wyspa Kairska prawdopodobnie.
I w ogóle trzeba przyznać jedną rzecz, że jak w Gizie, tam gdzie mamy hotel, po zachodniej stronie Nilu, to na, nie było dużo turystów na ulicach, ale każdy do nas podchodził i traktował nas jak bankomat. To tak tu, w Kairze,
No nie no, byliśmy po prostu w Gizie, przy piramidach, więc dlatego, a tutaj...
w Gizie tak. A tutaj naprawdę jest super, machają do nas, nie chcą, nie chcą nam niczego sprzedać, nie są nachalni, no generalnie jest bardzo dobrze i naprawdę warto nadmienić fakt, zobaczcie na ulicach, że nie ma tu praktycznie żadnego turysty.
Yy, pokaż metro.
O, Kuba porównał nas do czarnoskórego ziomka, który wychodził po Sosnowcu, a tak wygląda wejście do metra. O, i chyba jest... Schodzimy do metra drugim wejściem. W metrze w Egipcie są wagony stricte tylko dla ladies only, tak jak tu widzicie. I są też tylko i wyłącznie dla mężczyzn. My szukamy tylko mężczyzn. Także taka ciekawostka.
A Kuba dostał kolejne oczko od mężczyzny.
Dało mu to.
Generalnie jesteśmy, jesteśmy tu rozchwytywani.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Tak wyglądają drogi. Dobra, po prawie pół godziny dojechaliśmy do Kalamersza.
O Jezu.
Jedna złotówka w przeliczeniu to jest
Bombastic side eye.
około dwunastu funtów egipskich, także te wszystkie ceny, zaokrąglając, podzielić przez dziesięć, czyli ucinacie jedną zero, jedną ostatnią cyfrę i, wy, i wychodzą wam ceny na złotówki.
No. Jest? Może wielkości.
Dobra, więc tak, były małe problemy i po czterdziestu minutach otrzymaliśmy z Kubą kepsy, Puszek otrzymał trochę szybciej.
Cześć.
Kebab wygląda tak, kosztował nas sto dziesięć funtów egipskich, czyli około stu, około, około jedenastu złotych.
dziesięć złotych.
Do tego, do kebaba dostaliśmy, ja dostałem taki garlic sos, ale on ma kolor bardziej taki e, tysiąca wysp.
A ten wygląda...
Ten sos zajebisty. Tu, czosnkowy.
A też jest garlic, jak mój.
Ale wygląda i pachnie bardzo dobrze.
Dobra, próbuj. I w głowie, albo nic.
Bardzo dobry.
Lekko suchy, czuć mięsko baranie.
Pokaż. Wołowina jest sucha.
الو الو
Co tam jest? Pokaż co jest.
مكرونه مكرونه مكرونه.
Ulala, ulala.
اوه عربي اوه عربي.
Generalnie ten sosik mało podobny do sosu czosnkowego w polskich kebabach, jest taki dość mało podobny do sosu czosnkowego w Polsce, jest taki dość mdły, taki jogurtowy, no taki średnie te sosy, co nie?
Ten jest zajebisty. Nie, ten też jest.
Spróbuj tego.
No generalnie kebab, mięso na pewno na, na plus, tortilla też świetna, taki dobry ma, dobrą ma konsystencję, ale generalnie, tak jak Puszek przed chwilą powiedział, to nie jest kebab, który będziemy długo wspominać.
Mistrz ma osiem na dziesięć.
Chłopaki dają ósemeczkę, ja daję siódemkę.
Co dajesz F S-owi w Warszawie?
Osiem i pół.
O.
Nie skomentuję tego nawet.
F S F S w moim sercu.
F S, pamiętam jedno, że F S smakował dokładnie tak jak kebaby w Turcji, w Stambule, więc jeśli uwielbiacie jeść F S-a, to na pewno nie przyjeżdżajcie tutaj, jedźcie do Stambułu. Tam znajdziecie to, czego szukacie.
Ale mamy już ocenę, chłopaki osiem, ja siedem. Za mięso, bo jest dobre, naprawdę. Dobra, przyjechaliśmy po tak zwane Cairo Tower. To jest no, taki obiekt, co widzicie przed sobą, bardzo wysoki. Chcemy sobie na niego wjechać. W sumie ta wieża ma prawie dwieście metrów, chyba sto osiemdziesiąt siedem metrów i ten rooftop, na który chcemy wjechać, jest na sto sześćdziesiątym metrze. No, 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 German. Polish. Dobra, weszliśmy na, ter na teren Cairo Tower. Musieliśmy przejść przez kontrolę bezpieczeństwa, taką jak na lotniskach. Przyjechała moja nerka z kamerą i pani się pyta, lekko przestraszona, czy obraz kamery przypadkiem jest na live. Ja mówię, że nie, nie, absolutnie. Ona mówi, czy na pewno, are you sure? Przerażona była. A teraz kupujemy bilety. Ile ticket?
siedemdziesiąt, czyli jakieś sześć pięćdziesiąt.
Możemy się szarpnąć z racji tego, że jesteśmy na wakacjach, ale zwykle staramy się za- tam zamykać w atrakcjach do dwóch pięćdziesiąt. Kupujemy bilet i jedziemy na górę.
Jaja mi się kleją.
Jesteśmy na około stu sześćdziesięciu metrach. Paczki czekają. Co ciekawe, mieliśmy taką przed chwilą rozkminę, że jakby nas tutaj posadzili z takim widokiem, wyrwani,
Sak.
to byśmy w życiu nie, nie zgadli, że to Egipt. W sumie ciężko by zgadnąć. To w ogóle teraz mogę wam też powiedzieć ciekawostkę, że Kair, biorąc pod uwagę, pod uwagę całą aglomerację miejską i podmiejską, ma ponad dwadzieścia dwa miliony mieszkańców i to czyni ją siódmym największym miastem na świecie. Szósty jest chyba São Paulo, także grubo.
Ale boisko.
A jeszcze bo wam nie pokazaliśmy, jak wygląda nasz pokój. Ja śpię tutaj. Tu śpią chłopaki.
Ja się tutaj. Cześć.
Ajaj, już śpię. Mm.